Witajcie, tutaj Adrian Boss. No i co? Otworzę sobie dzisiaj giftboxa z edycji nordyckiej. Ja już zdjąłem folijkę, ale jeszcze nie otwierałem tego pudełeczka, a więc zobaczymy, co my tu mamy. I mamy tu limitkę Sergio Aguero, e, która jest trudno dostępna w naszym kraju i jej oczywiście nie miałem, także fajnie. I mamy tu jeszcze limitkę e, Neuera, też jej nie miałem, także super. Mamy tu jeszcze y, tą, y, nie planszę, tylko no mm, plakat, plakat, no plakat ze wszystkimi kartami, tylko że we wersji nordyckiej. No i mamy tu dziesięć saszetek, to znaczy powinniśmy mieć. Mamy Falcao, mamy Drogbę, Messiego, Iniestę, Falcao, Drogbę, Messiego, Iniestę, Falcao i Drogbę, czyli jest dziesięć saszetek. Super, a więc yy, zabieramy się do otwierania. No, poluję oczywiście na karty nordyckie, bo mam yy, na stanie obecnie tylko dwie, Riberiego i Messiego na ikonie, a na pewno chciałbym jeszcze coś zdobyć. No, bazówek to nie będę wam pokazywał, bo wszyscy je mają. I na początek yy, Defensive Rock Chiellini mi się trafił. Dobra, następna saszetka. Corona i Utility Player Cameron. I go chyba nawet nie miałem, także super. A Messiego może otworzymy teraz. Zobaczymy, czy trafimy coś ciekawego. Castillo. I tylko ekspert, niestety, Barnetta. Dobra. Yy, Iniesta teraz idzie do otwarcia.
Salihović, Pirlo, oj, i mamy logo, logo Portugalii. Także zaczyna się robić ciekawie, chociaż to moja powtórka. Dobra. O, proszę. C R siedem Star Player Ronaldo. Też moja powtórka. Ale patrzcie, jaka sytuacja. W jednej saszetce logo Portugalii i największa gwiazda Portugalii. No coś ciekawego. Dobra, może teraz Drogbę otworzymy i zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Zobaczymy. Trochę mi się ta saszetka... O! Lampard, Courtois, Moreno i Di Maria One to Watch. Dobra, Falcao. Falcao, Falcao, pokaż, co masz w środku. Fajnego. No i niestety tylko goalstopper Buffon. A więc słabiutko. No cztery saszetki do końca. Zobaczymy, czy będzie coś fajnego. No może i niestety teraz weźmiemy. Otworzymy. Zokora, Paulinho, Star Player Borges. No tych kart zielonych to już praktycznie mam większość. Brakuje mi między innymi Neymara i kilku tam kart, ale większość to już mam. No jeżeli chodzi o y, World Cupa, to brakuje mi przede wszystkim Game Changerów i, i tych log, bo y, Top Masterów i Dubli to mam. Y, Top Masterów mam komplet, a Dubli brakuje tylko jeden. Defensive Rock P P. A więc słabo. I tu mamy jeszcze Drogbę. Zobaczymy, co my tu mamy ciekawego. Vertonghen, Novoa, Ansarifard i logo Algierii. Niestety moja powtórka. A więc słabiutko w razie. O, leci mi aż wszystko. I Star Player Ribery także powtórka.
No i ostatnia saszetka, Falcao. Czy da mi jakąś kartę nordycką? Zobaczymy. Zobaczymy. Müller, Karik. No i niestety, niestety tylko ekspert Donovan. A więc podsumowując unboxing Giftboxa, no to Giftbox y, był słabiutki po prostu. Trafiłem tylko dwa loga i z tych lepszych kart chyba star playera Ronaldo, a tak to słabizna, słabizna po prostu. No ale będę chciał na pewno sobie kupić jeszcze kilka saszetek z Nordica, żeby trafić jedną, może jeszcze dwie karty nordyckie. Także oglądajcie mój kanał, bo na pewno będą jeszcze fajne materiały na nim. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.